Cześć, jestem Agnieszka. Witajcie na kanale Krótko o książkach. Dziś przychodzę do Was z raczej krótkim filmikiem, ponieważ będzie to TBR na lato, więc opowiem Wam trochę o książkach, które chciałabym w te lato przeczytać, a że jeszcze ich nie czytałam, no to niezbyt wiele wiem na ich temat. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że ogólnie nie będzie ich tutaj zbyt dużo, ponieważ też pomyślałam sobie, że chcę zrobić sobie listę książek, na które mam naprawdę ogromną ochotę i które naprawdę chcę przeczytać w najbliższym czasie, bez jakichś takich książek w stylu, że dobra, powinnam to przeczytać, no bo już dawno temu sobie postanowiłam, więc próżno tutaj będzie szukać Wam Przeminęło z wiatrem na tej liście. Także możemy przejść sobie od razu do pierwszej książki. I pierwszą książką, którą mam, zakupiłam, bo bardzo mnie zainteresowała, jest książka Nie jesteś sama Meredith. I to jest pozycja, która jest stosunkowo nowa. Wydaje mi się, że ona właśnie w czerwcu albo w maju jakoś tak w ten deseń miała premierę. I widziałam już ją na różnych kanałach, ale jak już Wam wspominałam chyba w poprzednim filmie, albo jeżeli nie, to w przyszłym usłyszycie. Ja już się <laughs> naprawdę przestałam interesować mainstreamowymi kanałami booktube'owymi, ponieważ jakby to mnie przerasta, w sensie poziom i sam fakt, że większość tych filmów jest sponsorowanych i tak dalej. Ja nie mam nic przeciwko temu, jeżeli ktoś traktuje to jako pracę i tak dalej, ale powiem Wam, że po prostu tego jest za dużo. Jeżeli ktoś ma każdy film sponsorowany, to ja trochę zaczynam mieć wątpliwości. Natomiast to nie zmienia faktu, że ja gdzieś zobaczyłam a wiem, gdzie ją zobaczyłam. Widziałam ją, tę książkę u bestsellerek, której ja ogólnie bardzo lubię oglądać. I przesłuchałam taką krótką opinię na temat tej książki właśnie z ich strony. I bardzo mnie zaciekawiła, ponieważ z tego, co ja zrozumiałam, to Meredith jest taką osobą, która przez bardzo długo, nie wiem ile tam, powiedzmy pi razy drzwi, półtorej roku, nie wyszła z domu. I tak naprawdę całe jej życie rozgrywa się w jej domu, który ona ma, w sensie z tego, co pamiętam, to mieszka w domku z ogródkiem, więc jakby ten ogródek jest pewną taką jej granicą pomiędzy światem zewnętrznym, a tym światem, który, no takim, wiecie, jej prywatnym. I to nie jest tak, że ona jest odludkiem i ona się nie spotyka z ludźmi, ponieważ są jakieś osoby, które pojawiają się w jej życiu. Natomiast ona, wiecie, pracuje zdalnie, zamawia zakupy do domu i tak dalej, czyli trochę to wygląda jak to takie nasze życie na początku pandemii. Bardzo mnie to zainteresowało, ponieważ zrozumiałam, że my będziemy w trakcie tej książki próbowali się dowiedzieć, dlaczego Meredith postanowiła wybrać takie życie, którego ja nie oceniam, nie? W sensie jakby każdy żyje tak, jak chce i ja też nie będę wam kłamać, że ja tak bardzo poczułam silną więź z Meredith, bo ja też jestem raczej domatorem, takim introwertykiem, który lubi spędzać czas samemu. Więc jestem bardzo ciekawa, ponieważ co słyszę Opinie na temat tej książki to nie są tylko opinie na zasadzie, że to jest no, dobra książka, tylko że słyszę same zachwyty, więc no, mam nadzieję, <laughs> że będzie faktycznie zachwyt. Także to jest pierwsza z książek, o której chciałam powiedzieć. Kolejna książka to Diuna. Już wyszedł drugi film, więc ja cały czas się tak zbieram i zbieram i zbieram, bo Diuna, powiem szczerze, już leży u mnie, nie wiem, z 5 lat na półce i nie wiem, czemu się nie mogę za nią zabrać. Teraz chyba jest mi trochę łatwiej, bo widziałam trochę przebitek filmowych, ponieważ wydaje mi się, że z jakiegoś powodu sądziłam, że ta książka jest bardzo skomplikowana. Że jest na tyle skomplikowana, że będzie dla mnie za trudna albo coś w tym stylu, nie wiem, pewnie sobie coś ubzdurzyłam, albo zostały, wiecie, gdzieś jakieś takie kwestie u mnie w głowie jeszcze z czasów, kiedy ja w ogóle nie czytam science fiction. Więc myślę, że to jest ten moment, bo mam bardzo dużą ochotę na tę książkę, tak samo jak na kolejną, która też jest niezłą cegłą. Jest to Koniec śmierci, trzecia część trylogii Problemu Trzech Ciał. Ja przeczytałam pierwsze dwa tomy, a pierwszy w zeszłym roku, drugi teraz, niedawno i mówiłam o nim, albo będę Wam mówić w podsumowaniu maja, kwietnia, coś w tym stylu. I powiem szczerze, że no jestem zachwycona tymi książkami i ja myślę, że trzecią częścią też będę zachwycona. Jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko się rozegra. Dopiero właśnie po trzecim tomie chciałabym obejrzeć serial, bo wiem, że potencjalnie serial może spoilerować trzeci tom, więc nie zabierałam się jeszcze za serial, ale na pewno obejrzę, jak skończę czytać. Bardzo charakterystyczne są te książki, bardzo ciekawe. Widziałam też na Legimi, że ten autor chiński ma inne książki, które napisał i one są właśnie na Legimi, więc myślę, że będę po nie sięgać. Wiem, że jest taka jedna, a nie pamiętam teraz tytułu, coś o mrówkach i dinozaurach, coś gdyby ewolucja poszła w inną stronę, też takie <laughs> fajne, ciekawe rozkminy. Natomiast no, Koniec śmierci bardzo jestem zainteresowana i ja miałam takie podejście, o Boże Święty, to trzeci tom to jest taka kniga wielka. A teraz tak właśnie sprawdzałam i to wcale nie jest prawda, bo Ciemny Las miał bodajże około 800 stron, a Koniec śmierci ma tam bodajże 890, więc nie jest to jakaś tam ogromna różnica. Ale mam ogromną ochotę na tę książkę i będę po nią sięgać niedługo. Kolejna książka to Amerykańscy Bogowie Neila Gaimana i powiem szczerze, że ja się zabrałam już za tą książkę, bo ja ją po prostu zaczęłam gdzieś w jakiejś tam w kolejce jakiejś czytać na Legimi. Później sobie ją kupiłam i nie wiem, zeszła na drugi plan. Nie pamiętam czemu, bo chyba jakieś inne książki po prostu miałam do czytania, które mnie bardziej ciekawiły, więc odhaczyłam sobie na Goodreadsie, jakby wiecie, już tam przeczytałam te 60 stron, ale już zdążyłam zapomnieć, o czym to jest, więc tak naprawdę od początku będę czytać tę książkę. Ona też wcale nie jest krótka i tę książkę polecał właśnie bardzo mocno Tomek z Książkowego Bajdurzenia i też dlatego ja sobie ją wrzuciłam na listę książek do przeczytania i też to jest taka pozycja, o której ja słyszę tylko dobre rzeczy i w ogóle Dowiedziałam się, że była ona ekranizowana i że jest serial na podstawie książki, dostępny bodajże na Prime. Więc też jeżeli jak już przeczytam książkę, to na pewno będę oglądać serial, bo jestem bardzo ciekawa. Ja czytałam inną książkę Gaimana, trochę z tej jakby tego uniwersum powiedzmy, tak, uniwersu. I to byli chłopacy Anansiego, tylko że to raczej po prostu postaci się tam pojawiały w tej książce, to nie jest żadna kontynuacja ani nic w tym stylu. Natomiast powiem, że bardzo mi się podobała ta książka, to w ogóle była pierwsza moja książka Gaimana. Później jeszcze czytałam Koralinę, która już aż tak mi się nie podobała, ale no jest charakterystyczna. Więc jakby Gaiman, no bardzo się zainteresowałam. Nie wiem w sumie czemu tak późno. Jakoś chyba, bo to nie są nowe książki, nie? I ja mam wrażenie, że po prostu chyba jakoś ja pokoleniowo ominęłam Neila Gaimana z jakiegoś niezrozumiałego powodu. Mimo tego, że ja przecież kupę lat temu widziałam film na podstawie jego książki Gwiezdny Pył. Ja nie wiedziałam, że to jest w ogóle ekranizacja czegokolwiek, a to przecież ja widziałam chyba z 15 lat temu albo i więcej. W ogóle bardzo fajny film, <laughs> bardzo polecam. Dobrze, następna książka to jest moje absolutne zaskoczenie i od razu tę książkę zamówiłam, jak się tylko dowiedziałam, że ona wychodzi. Są to opowiadania Sylwii Plath, wydane przez wydawnictwo Marginesy i z tego, co ja zrozumiałam, są to pierwszy raz wydane w Polsce jej opowiadania. I nie mogę się doczekać. Wy, jeżeli słuchacie moich filmów, to wiecie, że no, Szklany klosz, który przeczytałam w zeszłym roku, wow, powiem naprawdę, no coś fenomenalnego, ale tragicznego, takiego, wiecie, co zostaje z wami do, nie wiem, ze mną zostanie do końca, naprawdę. I ja byłam święcie przekonana, że Sylwia nie miała już nic, żadnej prozy, tak, że ona pisała wiersze, ale tu się okazuje, że są opowiadania, więc zamówiłam już sobie w Empiku i wydaje mi się, że premiera jest jakoś pod koniec czerwca. Może trochę szybciej tam dostanę, bo czasami to przedpremierowo wysyłają w Empiku te książki, więc ja absolutnie się do tego zabieram. Bardzo, bardzo mam ochotę, jestem bardzo ciekawa i myślę, że to będzie naprawdę interesujące przeżycie. Kolejna książka to taka, która w ogóle mi wpadła gdzieś w ręce przez przypadek i to jest książka Adwokat Diabła. Jeżeli lubicie Keanu Reevesa, to możecie wiedzieć, że on zagrał w ekranizacji tej książki razem z Charlize Theron i fenomenalnym Alem Pacino. Ja nie wiem, to był chyba 97 rok, ta ekranizacja. Jeden ogólnie z lepszych filmów, które ja widziałam tak w ogóle. Ja nie pamiętam, kto to reżyserował, ale no to świetny, świetny film. Z tego powodu, że tutaj no wam mogę powiedzieć, no bo oglądałam film, że jest sobie po prostu pewien młody adwokat, który chce się wybić na tle po prostu innych adwokatów, chce się dorobić pieniędzy, dla niego kariera jest w tym momencie najważniejsza. Troszeczkę się ma wrażenie, że zaniedbuje żonę z tego powodu i dostaje intratną pozycję w jakiejś firmie właśnie prawniczej, bardzo znanej, gdzie zaczyna się jako ten adwokat wykazywać i ten nasz główny bohater ma po prostu podejście takie, że on każdą sprawę musi wygrać bez względu na wszystko. Musi. I koniec. Nie chcę mówić więcej, ale myślę, że jeżeli widzieliście film, to książka nie będzie dla Was zaskoczeniem. Natomiast jeżeli nie widzieliście filmu, to dam Wam znać, co sądzę o książce, bo naprawdę ja nie wiedziałam, że to było na podstawie książki. Niedawno się dowiedziałam. I jestem bardzo ciekawa, jaka, wiecie, jest relacja książki w stosunku do filmu, no bo film był świetny. Cały, wiecie co, ten koncept i ta klamra, która spina książkę i w ogóle postać grana przez Ala Pacino, już nie pamiętam, jak on miał na imię. W każdym razie to jest świetna rzecz. Lata 90. dla Keanu Reevesa były naprawdę bardzo, tak i chyba początek jeszcze 2000, gdzie, wiecie, Matrix, te sprawy, no, grał naprawdę w świetnych filmach i nie wiem za bardzo, co się później stało, a to jest w ogóle jeden z moich ulubionych aktorów. No ale dobrze, nieważne, nie o tym. Więc Adwokat Diabła, jestem bardzo ciekawa, a w ogóle dajcie znać, czy widzieliście film, a jeżeli widzieliście, to czy wam się podobał, bo jestem ciekawa. Kolejna książka to jest książka autora, do którego ja się już przymierzałam od bardzo dawna, ale dość duży problem był z dostępnością jego książek. I mówię tutaj o Williamie Faulknerze. Ja akurat mam pozycję Gdy leżę konając. Nie mogłam jakoś wcześniej trafić na jego książki, a wiem, że to taki no, znany pisarz, który bardzo sporą cegiełkę do historii prozy dołożył amerykańskiej, więc byłam bardzo zainteresowana i tak sobie pomyślałam, że ej, przeczytam, mam tę książkę na półce, więc będę się do niej zabierać. Nie mam bladego pojęcia, o czym jest. Chcę się po prostu zaznajomić z twórczością autora, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejne dwie książki to są książki do Jezus Maryja, ja już mam tyle czasu na radarze, że długo. Rebeka Daphne du Maurier. Nie wiem, ile razy już mówiłam, że ja chcę to przeczytać, ale teraz właśnie jest ten moment, że mam taką ochotę, żeby się za tę książkę wziąć. Nie do końca wiem, o czym ona jest i też w sumie chyba lepiej, bo słyszałam, że jest sporo takich plot twistów w niej. Ja Daphne jeszcze nic nie czytałam, a mam właśnie Rebekę i moją kuzynkę Rachelę i też widziałam bardzo dużo tych wznowień Albatrosa. O, a i jeszcze mam, wiecie co, mam Makabreski gdzieś, takie stare wydanie w ogóle z lat 90.
Także w ogóle ja nie dość, że chciałabym się zapoznać z Rebeką, bo ja w ogóle znam pierwsze zdanie Rebeki i jest bardzo charakterystyczne, mimo tego, że nie czytam książki, więc chciałabym się za to zabrać i sobie wyrobić zdanie właśnie na temat tej autorki, bo słyszę tak naprawdę same pozytywne opinie, więc to jest przede mną. No i kolejna książka, o której też mówię od dłuższego czasu, to jest Blade Runner. Blade Runner, czyli książka Philipa K. Dicka. Myślę, że filmy wszyscy, jeżeli nie widzieli, to chociaż kojarzą, o co chodzi. Ja tę książkę naprawdę mam już długo. Ja ją z półtorej roku temu kupiłam i chciałam ją przeczytać, ale ona jakoś tak leży. I przeczytam inne książki Philipa K. Dicka. Ja zaczęłam od Człowieka z Wysokiego Zamku i przeczytałam też Trzy stygmaty Palmera Eldritcha. Ogólnie Philip K. Dick naprawdę to jest tak charakterystyczny autor, te jego książki są tak charakterystyczne, ale one są też, powtórzę się, tak charakterystyczne między innymi z tego powodu, że on miał bardzo duże problemy z alkoholem i z używkami różnego rodzaju i to trochę widać. W sensie naprawdę mam wrażenie, że taka trzeźwa osoba nie byłaby w stanie tego wymyśleć. Więc z jednej strony fajnie, ale z drugiej strony niekoniecznie, ponieważ no jemu te nałogi po prostu zniszczyły życie. I najgorsze chyba w tym wszystkim jest to, że on tak naprawdę zmarł dość nagle i nie doczekał tego momentu, gdzie, wiecie, gdzie po prostu ludzie zaczęli się jego książkami interesować, bo z tego, co ja pamiętam, to było tak, że on je wydawał, wydawał też w jakichś tam pismach fragmenty opowiadań, starał się u wydawnictw, żeby go wydawały i nic z tego nie wyszło, a finalnie, wiecie, już jest x lat po jego śmierci, a jego książki się w dalszym ciągu sprzedają i jest jedną z ikon tak naprawdę science fiction. No ale niestety nie był w stanie tego doczekać i też myślę, że mam rację, ale mogę się mylić. Natomiast zapamiętałam ten fakt właśnie chyba z tego powodu, że był taki smutny, że Philip K. Dick nie doczekał ekranizacji Blade Runnera, bo zmarł, tak, i jakby on wiedział, że jakby sprzedał te prawa autorskie, więc było wiadomo, że film się robi, ale niestety nie było mu danego obejrzeć na wielkim ekranie. A powiem wam szczerze, że filmów na podstawie czy też powieści, czy opowiadań Philipa K. Dicka jest multum. Więc pierwsze z brzegu, słuchajcie, już ten wspomniany Blade Runner, Raport mniejszości z Tomem Cruise'em, to jest na podstawie opowiadania też tego autora. Next z Nicolasem Cage'em, bardzo fajny taki science fiction thriller, który mi się osobiście podobał, jest na podstawie opowiadania Złotoskóry, ale ja akurat go nie czytałam. Kolejna rzecz, Total Recall, Pamięć absolutna, ten pierwszy film z Arnoldem Schwarzeneggerem, a później remake z Colinem Farrellem. To przecież też jest Philip K. Dick na podstawie jego opowiadania. I na pewno coś jeszcze mi przyszłoby do głowy, ale teraz sobie nie przypomnę. Natomiast, no mówię, jakby To są ogromne filmy, jakby Raport Mniejszości to jest w ogóle jeden z moich ulubionych filmów, uwielbiam. Więc wiecie, no tyle treści, które było w książkach Philipa K. Dicka. A, przepraszam, Człowiek z Wysokiego Zamku przecież ma serial na Prime, który oglądałam, ale się zatrzymałam na sezonie, no tam chyba do drugiego sezonu doszłam. Ale bardzo dobry serial, tylko ja po prostu, wiecie jak jest ze mną i z oglądaniem różnych rzeczy. <laughs> Czasami mi jest ciężko. Więc mogłabym i wymieniać, i wymieniać, więc no autor jest absolutnie fascynujący, ale powiem Wam szczerze, że jeżeli chcielibyście trochę posłuchać o nim, o jego historii, więcej faktów na jego temat, to absolutnie Was zapraszam do filmu na kanale Tomka z Książkowego Bajdurzenia, ponieważ to właśnie Tomek zrobił taki film o tym autorze i to od tego filmu ja tak naprawdę się przekonałam do tego, że ej, chcę sięgać po Philipa K. Dicka i właśnie wtedy sięgnęłam po Człowieka z Wysokiego Zamku, ponieważ mam wrażenie, że właśnie Tomek mówił, że to jest jedna z książek, od których najlepiej zacząć przygodę z tym autorem. Także jeżeli zaciekawiło Was to, co ja powiedziałam, to naprawdę idźcie sobie <laughs> po tym filmiku do Tomka i on tam mówi bardzo dużo ciekawych rzeczy na temat autora. I ostatnie dwie pozycje to pierwsza to Imię Wiatru, czyli fantastyka, chyba dla dorosłych, tak mi się wydaje, Patryka Dreyfusa. Boże, nie wiem teraz, gdzie położyłam tę książkę. I to jest książka z cyklu Kroniki Skrytobójcy albo Królobójcy, coś w tym stylu. I ja już widziałam tę książkę, ona mi się gdzieś rzucała w oczy, ale ja jakoś tak, nie wiem, nie byłam przekonana do tego, czy ja faktycznie chcę to czytać. Ale trafiłam ostatnio na bardzo fajny kanał dotyczący książek, oczywiście, gdzie jest bardzo dużo fantastyki i jest to kanał Archiwum ZM. Podlinkuję Wam w opisie, ponieważ gdzieś mi w proponowanych wyskoczył film na zasadzie najlepsza fantastyka, którą czytałem, coś w ten deseń. Ja przesłuchałam ten film i po prostu jestem zachwycona tym, jak autor opowiada o książkach. I właśnie to, w jaki sposób on opowiedział o książce Imię Wiatru, sprawiło, że mimo tego, że miałam podejście na zasadzie, czy ja będę to czytać, to po prostu aż się we mnie ogromna chęć rozpaliła, żeby tę książkę przeczytać. Więc bardzo serdecznie Wam polecam ten kanał. Ja jeszcze tam za dużo filmików nie widziałam, ale na tyle, na ile na ten moment przesłuchałam, to jestem absolutnie zachwycona, więc jeżeli szukacie jakiegoś, wiecie, bardziej takiego niszowego, nie mainstreamowego kanału książkowego, to idźcie tam, absolutnie. Więc tak, no, taką mam ogromną ochotę teraz na Imię Wiatru, że kupiłam sobie używane na Vinted i właśnie mam ogromną ochotę przeczytać. I ostatnia pozycja to jest pozycja, nad którą się zastanawiałam. Doszłam do wniosku, że dodam ją do tego TBR-u, ponieważ jeżeli się uda, to ok, jeżeli nie, to trudno. Ale doszłam do wniosku, że lato może być bardzo dobrym momentem na przeczytanie tej książki, ponieważ książka jest absolutnie przesmutna, przynajmniej z tego, co mi wiadomo.
Smutna, bardzo taka, no, <laughs> skłaniająca do przemyśleń na temat śmierci i tak dalej, ale jest to, myślę, że klasyka, chociaż nie jestem pewna, ale myślę, że tak. Mówię o Czarodziejskiej Górze Tomasza Manna. Ja tę książkę też już mam od dłuższego czasu, to też jest niezła kniga. I opinia, z którą się spotkałam, to to, że to jest książka, w której jest bardzo dużo o śmierci. No i to może trochę przybić. Wiem, że Tomasz Mann jest takim pisarzem, wiecie, bardzo, bardzo znanym, który miał swój spory wpływ na literaturę i wiem, że Czarodziejska Góra to jest książka, która jest niezłą przeprawą, ale stwierdziłam, że w sumie, wiecie, trzeba próbować, no albo się uda i ją przeczytam, albo po prostu utknę, no i tyle, i się zobaczy. Natomiast jest we mnie po prostu taka pewnego rodzaju ciekawość, żeby dowiedzieć się, co tego jest, co jest takiego w takiej książce, bo myślę, że gdyby to było takie proste i po prostu książka byłaby tylko 800 stron o śmierci, to myślę, że nie byłaby taka popularna i nie mówiono by o niej, że miała ogromny wpływ na literaturę, tak. Więc tak sobie myślę i ta książka zamyka ten TBR na lato, było ich książek 12, co jest oczywiście do zrobienia, tylko pytanie, jak to wszystko wyjdzie w praktyce. Ja ze swojego doświadczenia i gdzieś tutaj też Wam podlinkuję film, zrobiłam sobie podsumowanie, czy czytam swoje TBR-y, no i wyszło mi tak 50-50. <laughs> Więc zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, które ja chcę przeczytać, a jeżeli nie, to powiedzcie, jakie są wasze TBR-y na lato, czy słyszeliście o jakiejś książce, która tonie w zachwytach, może też ja się zainspiruję jakimś nowym tytułem. No i co? I tak naprawdę z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam za poświęcony mi czas. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia następnym razem. Cześć!